Monika Dąbrowska, zapraszam na tygodnik Diecezji Łomżyńskiej.
Jedenaste Ostrołęckie Spotkania Charyzmatyczne. Zgromadzenie Ogólne Osób Konsekrowanych ruchu Gloriosa Trinita. Gender tematem przewodnim konferencji w Centrum Katolickim w Łomży.
Co roku coraz więcej osób uczestniczy w ostrołęckich spotkaniach charyzmatycznych. Te wyjątkowe rekolekcje pozwalają patrzeć na Kościół jak na żywy organizm i ukazują, że głoszone hasła o kryzysie Kościoła są słowami bez pokrycia.
Oddaję Ci to, co we mnie jest uschłe, to, co martwe być może. Oddaję Ci te miejsca, w których nie ma życia. Oddaję Ci moją ciemność. Oddaję Ci to, co jest moją rozpaczą. Oddaję Ci, Panie, moje lęki. Dzisiaj to wszystko przynoszę pod strumień Twego miłosierdzia.
Blisko dwa tysiące wiernych zgromadziły jedenaste Ostrołęckie Spotkania Charyzmatyczne. To wyjątkowe spotkanie wypełnione modlitwą organizowane jest tradycyjnie na przełomie stycznia i lutego. W minioną sobotę i niedzielę hala widowiskowo-sportowa imienia Arkadiusza Gołasia gościła wspólnoty odnowy w Duchu Świętym działające na terenie Polski Północno-Wschodniej. Zadowolenia z obecności na jedenastych Ostrołęckich Spotkaniach Charyzmatycznych nie krył ksiądz biskup Tadeusz Bronakowski.
Nie można lepiej się czuć niż, niż we wspólnocie, która jest tak bardzo rozmodlona, która jest tak bardzo zakochana w, Pana, w Panu Bogu, otwarta na Ducha Świętego. Czy można się czuć gdzieś w innej sytuacji lepiej? Chyba nie.
Pierwsza edycja imprezy zgromadziła sześćset osób, druga tysiąc siedemset pięć, a trzecia już dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt osób. Od kilku lat ze względu na ogromne zainteresowanie uczestników spotkanie zostało wydłużone do dwóch dni. Jak rodziły się ostrołęckie spotkania charyzmatyczne, opowiadają Joanna i Norbert Dawidczykowie, współorganizatorzy imprezy.
Pewnego dnia na modlitwie osobistej taka, taka myśl się pojawiła w sercu jednej z osób, żeby zorganizować właśnie takie spotkanie, na którym setki, może tysiące osób będą wspólnie uwielbiały Pana Boga. I to w zasadzie tyle. No ale później jakby z tej wizji zaczął się wyłaniać pewien konkret. No i ten konkret zaowocował tym, że pierwsze takowe spotkanie miało miejsce właśnie te dziesięć lat temu na sali gimnastycznej, wtedy na sześćset osób, drugie już później tu na hali na tysiąc siedemset pięć. No i tak ta liczba się zwiększała.
O S H rodziło się wtedy, kiedy my mieliśmy jedno dziecko.
I w miarę upływu czasu przychodziły na świat nasze kolejne dzieci, więc w związku z tym, że my jesteśmy w to dzieło zaangażowani od samego początku, to nieraz sobie mówimy, że to jest nasze piąte dziecko, że tak, że tak się czujemy, jakby chwilami jakbyśmy byli współrodzicami, no razem z innymi, tak, współrodzicami tego dzieła, bo naprawdę myślę, że można powiedzieć, że je ukochaliśmy, tak od samego początku i bardzo się cieszymy tym, że Pan Bóg tak temu dziełu błogosławi i takie pięknie rozwija.
Dwudniowe spotkanie wypełniły katechezy, świadectwa, Eucharystia, a także koncerty uwielbienia. Pan Jarosław z Zambrowa, uczestniczący w spotkaniach od pierwszej edycji, podkreśla znaczenie wspólnoty, która tworzy się między Bogiem a ludźmi.
Nie przychodzimy tutaj e, jako jednostki, jako ja, tylko przychodzimy tutaj dlatego, że, że gdzie dwóch lub trzech jest w imię moje, tam ja jestem. Jesteśmy tą wspólnotą i myślę, że o tą wspólnotowość też chodzi tutaj. Że nie jesteśmy bezimienni, że nie jesteśmy tacy no name, jak to teraz się na jakichś tam etykietach widzi. Że każdy z nas jest częścią tej wspólnoty, którą jest Kościół.
Tematyka tegorocznego spotkania skupiła się pierwszego dnia na postaci Ducha Świętego, drugi zaś dotyczył osoby Jezusa jako Pana. Organizatorami jedenastych Ostrołęckich Spotkań Charyzmatycznych była grupa Odnowy w Duchu Świętym Wypłyń na głębie z Ostrołęki wraz z przyjaciółmi.
Ruch Gloriosa Trinita swoje dzieło rozpoczął ponad dziesięć lat temu. drugiego lutego odbyło się spotkanie, w którym uczestniczyli członkowie z Polski i Włoch. Dyskutowano na temat otwartości organizacji oraz rosnącej potrzebie zaangażowania świeckich osób konsekrowanych w ewangelizację.
Drugiego lutego odbyło się Zgromadzenie Ogólne Osób Konsekrowanych Ruchu Gloriosa Trinita, międzynarodowej wspólnoty działającej również w diecezji łomżyńskiej. O tym, kim jest konsekrowany świecki, mówi ksiądz Andrzej Święciński.
Konsekrowany świecki to jest osoba, która pozostaje tam, gdzie bywa, czyli w świecie, w którym pracuje, żyje. To są żony, mężowie, to są pracownicy, którzy stają się, jak mówi święty Paweł w drugim liście do Koryntian, w rozdziale drugim, zapachem Boga w świecie. A więc nie chodzi o to, żeby wyjść ze świata, ale aby pozostać w świecie, w środowisku, w którym żyje i pracuje, ale być właśnie tym zapachem Boga. Święty Paweł świetnie to określa, mówiąc: wy jesteście zapachem śmierci dla tych, którzy wybrali śmierć, czyli grzech.
Ruch Gloriosa Trinita jest głęboko związany z Łomżą, o czym nadmienia proboszcz parafii Miłosierdzia Bożego ksiądz Jerzy Abramowicz.
Sam ruch, jak wiadomo, zrodził się pomysł ruchu w Mediolanie.
Natomiast w Łomży jakby został przeniesiony z racji tego, że ksiądz Andrzej powróci, powrócił jako założyciel ruchu do diecezji, jest naszym księdzem nadal łomżyńskim. Stąd więc ksiądz biskup Stanisław, ówczesny pasterz diecezji, skierował go do pracy w Miłosierdziu Bożym i tak to się zaczęło.
Jeszcze większe otwarcie na Boga i drugiego człowieka to jedno z głównych założeń ruchu na najbliższy rok. Ma to na celu ożywienie wiary w sercu każdego człowieka. Glorioza to A B C życia katolickiego. Pomaga tworzyć prawdziwą wspólnotę Kościoła. Wpływa na przeżywanie momentu spowiedzi, która staje się silna i głęboka.
Jest tematem, który media masowo bagatelizują, a Kościół katolicki traktuje jako poważne zagrożenie dla moralności. Gender, bo o tej ideologii mowa, stało się przedmiotem otwartej konferencji, jaka miała miejsce w Łomżyńskim Centrum Katolickim.
Ideologia gender to temat przewodni otwartej konferencji, jaka odbyła się piątego lutego w Centrum Katolickim w Łomży. Gościem specjalnym spotkania był ksiądz profesor Paweł Bortkiewicz, specjalista w dziedzinie teologii moralnej, który wyjaśnił, czym tak naprawdę jest gender.
Jest to teoria, która właściwie jest moim zdaniem i nie tylko moim ideologią, próbującą rozbić płciowość człowieka na dwie sfery. Sferę czysto biologiczną i sferę tak zwanej płci kulturowej, która zdaniem genderystów jest o wiele ważniejsza niż płeć biologiczna. A zatem, mówiąc najkrócej, nieważne jest to, jaką mamy biologię, czy rodzimy się kobietą, czy mężczyzną, ważne jest to, kim się staniemy pod wpływem edukacji, kultury, systemów ym, społecznych, politycznych, ekonomicznych, religijnych. Stajemy się po prostu tym, kim możemy się stać dzięki różnym systemom.
Na konferencji pojawiło się mnóstwo słuchaczy, wśród nich młodzież, dorośli oraz lokalne media, co może świadczyć o powadze tematu. Zdaniem księdza Bortkiewicza gender to wróg, który działa po cichu.
Na tym polega ta śmiercionośna siła gender, że ona nie tyle oddziałuje na naszą mentalność, na nasz sposób myślenia, ile oddziałuje w sposób instytucjonalny, wdzierając się właśnie do instytucji szkolnych, edukacyjnych, wdzierając się także do instytucji politycznych i przedzierając się do ustaw prawnych. To jest bardzo istotna sprawa, że to się w ogóle dzieje, bo na przykład w przeciwieństwie do New Age, kiedy mimo wszystko przy całym zalewie New Age nie mieliśmy tarota jako przedmiotu edukacji szkolnej, a okultyzm nie był narzędziem polityki społecznej, Gender dzisiaj jest właśnie przedmiotem edukacyjnym, jest też przedmiotem politycznym.
Obnażanie prawdy i krytyka ideologii gender spotyka się także z panicznymi reakcjami środowisk lewackich i homoseksualnych, o czym przeczytać można między innymi na portalu gość kropka p l. To, jak gender w namacalny sposób wdziera się w życie Polaków, pokazują na przykład skandaliczne pseudopodręczniki szkolne dla dzieci i młodzieży.
Warto zauważyć, że wśród takich typowych podręczników gimnazjalnych, przepraszam tutaj za dosłowną cytację, ale są podręczniki typu Wielka Księga Siusiaku, Wielka Księga Cipek, Mała Książka o miesiączce. To są, to są skandaliczne, oczywiście nie tylko tytuły, ale skandaliczne treści tychże właśnie podręczników. Warto, żeby rodzice wiedzieli, z czego na przykład gimnazjaliści się uczą spraw tak zwanej edukacji seksualnej.
W tygodniku Diecezji Łomżyńskiej czas na przegląd nadchodzących wydarzeń. Już w sobotę ósmego lutego rozpocznie się cykl tak zwanych debat walentynkowych, czyli spotkań poświęconych między innymi problematyce relacji w związkach. Konferencje odbędą się w wielu miastach diecezji łomżyńskiej, między innymi w Zambrowie, Łomży, Myszyńcu i Ostrołęce. Grafik debat walentynkowych dostępny jest na stronie łomżyńskie dwadzieścia cztery kropka p l. Od siódmego do dziewiątego lutego natomiast zapraszamy na rekolekcje dla młodzieży męskiej. Rekolekcje odbędą się w Wyższym Seminarium Duchownym w Łomży. dziewiątego lutego odbędzie się pierwsze spotkanie modlitewno-organizacyjne Młodzieży z Zambrowa przed dwudziestymi dziewiątymi Światowymi Dniami Młodzieży Diecezji Łomżyńskiej. Początek tego spotkania o godzinie dziewiętnastej w kościele pod wezwaniem Trójcy Przenajświętszej w Zambrowie. I tą informacją kończymy to wydanie Tygodnika Diecezji Łomżyńskiej. Monika Dąbrowska, dziękuję za uwagę.